Kwadrat o boku A przedstawiony na rysunku jeden rozcięto na dwa przystające prostokąty, z których ułożono figurę, jak na rysunku drugim. Pole ułożonej figury jest równe polu kwadratu, a musimy ocenić prawdziwość zdań, że obwód ułożonej figury jest większy o jeden i pół a od obwodu kwadratu i obwód ułożonej figury jest równy pięć a. Najpierw mamy kwadrat, który został podzielony na dwa przystające, czyli takie same prostokąty. Bok kwadratu jest równy a, więc możemy sobie obliczyć obwód tego kwadratu. Obwód tego kwadratu to będzie a plus a plus a plus a, inaczej to będzie cztery a. Z obwodem kwadratu nie ma problemu, z tą figurą jest trochę gorzej. Poszukajmy sobie, gdzie są boki długości a. Skoro to powstało z tego kwadratu, to na pewno ten bok będzie równy a. Ten bok też będzie równy a. I jeszcze bok długości a znajdziemy tutaj na dole, to też jest a. Więcej w obwodzie tej figury nie znajdziemy boku a, to są wszystkie boki a, jest ich trzy, więc do obwodu dajemy trzy a. Do tego jeszcze dojdą nam połówki a. Połówka a jest tutaj. Ten bok jest równy jedna druga a. Ten bok też jest równy jedna druga a, tu mamy drugą połówkę i taką połówkę a znajdziemy też tutaj u góry. Ten u góry to też jest jedna druga a. Czyli mamy trzy połówki a. I co nam jeszcze zostaje do obwodu? Do obwodu ten odcinek się nie będzie liczył. Będą się liczyć te dwa odcinki, ten mały tutaj i ten trochę większy po tej stronie. Jak sobie popatrzymy na ten cały odcinek, to to jest na pewno odcinek A, taki jak na dole. Ten odcinek tutaj to jest jedna druga A, czyli połowa z A. Czyli ten odcinek to jest połowa tego odcinka. No więc ta reszta, czyli ten kawałek krótki i ten trochę dłuższy, te dwa odcinki razem dadzą nam kolejną połówkę A, więc tych połówek A mamy jedna, druga, trzecia, no i czwarta złożona z tych dwóch części, czyli są cztery odcinki o długości jedna druga A, czy będzie cztery razy jedna druga A. No i teraz to już mamy cały obwód. Liczymy, trzy a się nie zmienia, a tutaj mamy cztery razy jedna druga, czyli inaczej cztery połówki, cztery połówki dają nam razem dwa a. Dodajemy to, wychodzi z tego pięć a. I drugie zdanie już możemy ocenić. Obwód ułożonej figury jest równy pięć a, więc jest to zdanie prawdziwe. A zdanie pierwsze, obwód ułożonej figury jest większy o jeden przecinek pięć a od obwodu kwadratu. Obwód kwadratu to było cztery a, obwód tej figury to było pięć a, więc to wcale nie jest o jeden i pół a więcej, tylko tutaj mamy o jedno a więcej. Zatem to pierwsze zdanie będzie fałszywe.